Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dziś odcinek, na który wielu z Was czekało. Zawsze narzekacie na P Z W, na Wody Polskie i tak dalej, na S S R, na P S R. A dziś postanowiłem, że porozmawiamy właśnie z jednym ze strażników, czyli z panem Ryszardem Gryszpińskim. Witam.
Cześć Grzesiu, witam serdecznie. Grzesio Marcinkiewicz, gospodarz, że tak powiem, programu. <laughs> Bardzo mi miło. Zaprosił mnie do tego filmu. Kochani, sprawa jest bardzo prosta. Za chwilę zobaczycie parę ciekawych rzeczy, chociaż przyjechaliśmy tutaj nad rzekę Odrę łowić ryby. To jest jakaś mała różnica, prawda, między łowieniem ryb a sprzątaniem brzegów.
No tak.
Nie umawialiśmy się na sprzątanie, ale w związku z tym, że widzimy, co się dzieje, postanowiliśmy szybko skręcić ten program, abyście zobaczyli, moi drodzy, to, co się dzieje nad wodami. Grzesiu, co widzimy?
Widzimy duży problem. Generalnie, moi drodzy, e, każdy z nas narzeka. Wiemy, jaka sytuacja, e, jaką sytuację, jaka sytuacja nas generalnie teraz e, złapała na Odrze i nie tylko na Odrze, bo mówimy tu o całym kraju. Wiemy, co się dzieje z, z Polskim Związkiem Wędkarskim, wiemy, co się dzieje z wodami polskimi, ale zastanówmy się nad jedną bardzo ważną rzeczą. Co się dzieje z nami? Bo tutaj mamy mega wielki problem. Chodzi generalnie o śmieci, ale zanim przejdziemy do śmieci, moi drodzy, zadajmy jeszcze kilka pytań, bo jest to bardzo ważne. Panie Ryszardzie, ma pan w ręku właśnie uprawnienia strażnika, e, społecznego strażnika e, rybackiego. Niech pan mi powie, co może taki strażnik, a czego nie może. E, miałem ostatnią sytuację taką, że przyjechał do mnie kolega, który jest tak samo strażnikiem jak i pan. E, widzieliśmy kłusownika i nie mogliśmy praktycznie nic zrobić. Mimo tego, że byliśmy nad wodą, widzieliśmy, że facet, co facet robi. Mogliśmy zgłosić to na policję, facet się zwinął i było tyle po temacie.
Ja może powiem, co powinien strażnik zrobić zgodnie ze statutem Społecznej Straży Rybackiej i uważam, że między Społeczną Strażą Rybacką a Państwową Strażą Rybacką Zawodową nie powinno być żadnej różnicy, oprócz tego może pewnych uprawnień noszenia broni palnej, wiadomo, to są rzeczy już bardzo poważne, ale mi się wydaje, że uprawnienia karne, uprawnienia dyscyplinujące strażnicy społeczni powinni posiadać takie same jak straż zawodowa. Ta legitymacja, ta legitymacja uprawnia strażnika społecznego do Kontroli wędkarza, takiego jak ja, takiego jak Grzegorz i setek tysięcy innych wędkarzy nad wodą podczas wykonywania amatorskiego połowu ryb. Ale taki strażnik rybacki, jeżeli jest sam, to może sobie tylko grzecznie popatrzeć, co kłusol robi albo do czego się dopuszcza i więcej już nie może zrobić nic. Taki strażnik rybacki społeczny nie może praktycznie nic, oprócz tego, że może wziąć słuchawkę od telefonu, zadzwonić po policję, która przyjedzie po trzech godzinach albo w ogóle, a ja już się wielokrotnie z takim czymś spotkałem, gdyż miałem wielokrotnie przypadki takich rzeczy nad wodą. I straż społeczna jest, można powiedzieć, z tytułu prawa ubezwłasnowolniona. To, że się mówi o tym, że strażnicy społeczni mogą bardzo wiele, powinni bardzo wiele, powinni kontrolować, dbać o to czy o tamto, to ten patetyzm zostawmy sobie pod poduszką. Ci młodzi ludzie, którzy, czy nie wiem, ludzie w podeszłym wieku, czy jakby nie było, każdy strażnik społeczny jest tym strażnikiem, bo chce dbać o środowisko, chce pomagać nam, wędkarzom, i to jest jego główny cel. Ja też z takiego celu wychodzę, ale jeżeli widzę, że nie wolno nam kompletnie nic, bo to, bo tamto, to czasami ręce opadają i się nie chce po prostu nic.
A jeśli jest wędkarz jakiś na brzegu, można przyjść po tego wędkarza jako drugą osobę?
Tak, oczywiście można, taki strażnik, jeżeli jest osamotniony, nie ma kolegi podczas kontroli, a widzi ewidentne łamanie prawa przez następnych wędkarzy, ma pełne prawo podejść do wędkarza, poprosić go o to, żeby on podszedł z nim, dokonał kontroli wędkarza, tego, który hipotetycznie łamie to prawo wędkarskie. Ale tu następuje problem, bo taki wędkarz powie, ale ja się nie chcę mieszać, mnie to nie interesuje, bo wie pan, niech pan to sam załatwia i zaczyna się znowuż problem. Moi drodzy, wróćmy na inne tory. My dokładnie wiemy o tym, że jest problem z zawodową strażą rybacką, gdyż jest tych ludzi za mało. Nie mają na to środków, gdyż wojewodowie poszczególnych województw niestety nie kładą tyle finansów, ile prawdopodobnie powinno się kłaść na zawodową straż rybacką ku ochronie naszych wód, jezior, rzek i wszystkich innych akwenów, na których my łowimy ryby. Pomóżmy tym strażnikom, ale też żądajmy od tych strażników, żeby oni wykonywali swoją pracę w sposób bardzo sumienny. Powiem szczerze jedną rzecz. Ja jestem nad wodą bardzo często, łowię ryby bardzo często, łowię tutaj na naszej kochanej Odrze, bo tutaj się wychowałem. Łowię ryby na Turawie, na Odpuchowie, Głębinowie, na rzece Nysie, na wszystkich bajorkach, które są obok. I powiem szczerze, ostatni raz kontrolowano mnie nad wodą siedem lat temu.
Moi drodzy, to nie dlatego, że jestem osobą gdzieś tam znaną w, w świecie wędkarskim yy, z takiego czy innego powodu i ktoś do mnie nie podchodzi. Po prostu tych strażników nie ma. Jest, nie ma kto kontrolować, nie ma tych ludzi.
Nie ma kto kontrolować.
A jeżeli nawet by się znaleźli ci strażnicy, nawet jeżeli by chcieli coś robić, to ich prawo jest żadne.
Ja chciałem się dostać do Straży Rybackiej społecznej, ale przejście przez te wszystkie procedury to jest jakiś horror. Latanie najpierw przez rok, charytatywnie oczywiście, z, z strażnikami, kontrolowanie po nocach i tak dalej. Zamiast po prostu wydać uprawnienia, słuchaj, taki i taki jest regulamin, robimy ci szkolenie trzydniowe i zaczynasz być strażnikiem. Takich strażników by było dużo więcej i każdy każdego by pilnował, bo ja jestem strażnikiem, to ja mam pilnować. I ludzie by nabrali do siebie takiego, takiej pewności, że kurde, to metr ode mnie łamie przepisy, czemu mam nie skontrolować, przecież mam blachę. Zmieńcie coś w końcu w tych uprawnieniach i mówimy teraz do zarządu głównego, e, zmieńcie w końcu coś w tych uprawnieniach, żebyśmy mogli coś robić, a nie tylko patrzycie z boku i narzekacie, e, że kolejne wody wam na tą chwilę odbierają.
Pokażę zezwolenie amatorskiego połowu ryb wędką, bo tak to się nazywa. W tej książeczce, która ma kilkadziesiąt stron, yy, bardzo skrupulatnie wydrukowanej, znalazłem jeden jedyny zapis. Yy, w takim podpunkcie przypominamy, na stronie dwudziestej drugiej jest napisane, że wędkarz zobowiązany jest utrzymać w czystości stanowisko wędkarskie w promieniu pięciu metrów bez względu na stan, jakim go zastał. A więc z jednej strony dajemy przyzwolenie tymi przepisami, pseudoprzepisami, zezwolenie śmieciarzowi, wędkarzowi, który przychodzi, narzuci stertę śmieci, a nakładamy obowiązek na drugiego wędkarza, który przychodzi w to miejsce, żeby to posprzątał po tym śmieciarzu. Kuriozum. Szanowni Państwo, przestańmy tutaj jakby przyklepywać tym przepisom, bo one są nijakie. One się mają nijak do rzeczywistości. Nie mówmy o tym, że ustaliły zarządy kół wędkarskich wieszania worków na drzewach, bo to w dalszej części tego programu usłyszycie, jak to wygląda. To się ma również nijak do przepisów. Wieszamy worki, gdzie zwierzęta, lisy, kuny i inne zające się duszą, zapięte pętlą z plecionki, duszą się, jedzą plastiki.
Oczywiście.
To jest tragedia.
Zanim zagłuszy nas barka, e, powiem wam tylko jeszcze szybko o jednej bardzo ważnej rzeczy. Na całym odcinku, no, na całym odcinku Odry e, obowiązuje całkowity zakaz zabierania ryb.
Obecnie.
Całko, tak, całkowity no-kill.
Bardzo często w komentarzach piszecie, kto tego będzie pilnował i tak dalej. Pilnujmy tego sami z tego powodu, że ja bardzo często łowię na odcinku no kill, który jest od lat na Odrze. I z jednego brzegu potrafią krzyczeć do drugiego: stary, wypuść tą rybę. Tu nie wolno zabierać ryb. I ludzie wypuszczają te ryby. I wygląda to całkiem dobrze. A na tą chwilę przejdźmy sobie do kolejnego problemu, bo i tak barka już nas zacznie zaraz zagłuszać.
Zobaczycie ładniejsze zdjęcie.
Zanim przejdziemy do kolejnego problemu, powinniśmy powiedzieć sobie o jednej bardzo ważnej sytuacji, która miała miejsce właśnie tego dnia. Mieliśmy okazję przejść dosłownie dwieście metrów i natrafiliśmy na pana, który nieświadomie, powiedzmy, łamał przepisy i właśnie w takich momentach powinniśmy reagować.
Dla pana po to, żeby pilnować, wie pan, zaraz yy, przyjdą, zaraz się, wie pan, pastwi, wie pan.
No. Jak niektórzy tak jest, tak, tak.
To się nie rozchodzi o to, bo jak pan o tym nie wie, a może pan o tym nie wiedzieć, to po prostu
No ja nie wiedziałem, ja myślałem, że mogę sobie łowić, po, o, widzi pan, jedną wędkę na bata, nie przyjechałem nałapać ryb, ani co.
ja rozumiem. Nie, to nie w tym rzecz, nie. Piękne rybki, piękne rybki, yy, możemy je wypuścić?
No. Oczywiście.
Wypuścimy je dlatego, że po prostu no taka jest zasada, panie.
To oni tak do wody idą, tak do wody, bo...
Ja rozumiem, taka jest zasada, że po prostu trzeba je, trzeba je przez ten okres czasu, póki teraz jest ten, ten taki trudny okres dla tych ryb, żeby nie zabierać ich sobie. Łowić pan sobie może dalej, to nie ma żadnego z tym problemu absolutnie, nie?
No.
Tylko proszę pamiętać o tym, żeby rybki nie zabierać.
A, nie wkładać do siatki.
Siatki, siatki według, według rozporządzenia w ogóle nie wolno mieć nad wodą ze sobą.
No, no.
Moi drodzy, edukujmy, pokazujmy i tłumaczmy, bo to wtedy takie chwile będą nas jeszcze spotykały.
Tak. O, już chciała. Już chciała. I popłynęła.
Kochani, jesteśmy nad Odrą, nad naszą piękną Odrą. Spójrzcie tylko tutaj po lewej stronie, po, po naszych prawych rękach, waszej widowni, po lewej, jaką mamy piękną rzekę. Zobaczcie najpierw tam, w tamtą stronę, co nam natura dała. A za chwilkę spójrzcie tutaj, co nam dali wędkarze, pseudo-wędkarze, co nam dali pseudo-turyści i co dają nam, czym nas karmią codziennie. Nie chciałbym, żeby ktoś mnie źle zrozumiał, że robimy jakąś nagonkę na turystów, którzy przyjeżdżają nad wodę, bo przecież to nie jest naszym celem. Naszym celem jest to, że ja łowię ryby od pięćdziesięciu jeden lat, Grzegorz troszeczkę może krócej, bo wiadomo, z uwagi na wiek, ale równie zaangażowany jest mocno całym swoim sercem i ciałem i, i swoją, swoją wiedzą w wędkarstwo, a zarazem też w ochronę środowiska. Nie chcemy tutaj patetyzmu, my nie chcemy tutaj robić, nie wiem, wielkich zebrań społecznościowych. My chcemy przekazać, przejść do świadomości wędkarzy, śmieciarzy. Moi drodzy, sześć lat temu, przepraszam, osiem lat temu napisałem artykuł do kilku gazet wędkarskich, już nie, część tych y, tytułów nie istnieje, poczytne tytuły jak Wędkarski Świat, czy Wędkarstwo Moje Hobby, obecne Wiadomości Wędkarskie, czy y, inne jeszcze czasopisma, które istniały, niestety już teraz y, nie, nie funkcjonują na rynku, pod tytułem My wędkarze śmieciarze.
Zatytułowałem to dlatego, że uznałem, iż my wędkarze, ja mówię ogólnie my wędkarze, nie zaliczam się co prawda do tego grona, ani Grzegorza, wędkarzy śmieciarzy, ale niestety my jesteśmy wędkarzami, więc musimy też mówić my. Mówimy o ludziach, którzy nie szanują ani siebie, ani nas, ani tej przyrody, którą nam natura dała. Spójrzcie, tutaj pod naszymi nogami leży trzy opakowania po robakach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście puszek po kukurydzy, słoiki, jakieś atraktory, inne rzeczy, zgniecione koszyczki zanętowe, które tutaj leżą odłogiem takich miejsc. Będziecie widzieli, czy widzieliście już, jak sam wyciągałem osobiście to z krzaków będących tutaj w zaroślach. Pokażemy Wam na tym filmie jeszcze wiele innych ciekawszych rzeczy, które naprawdę nie spodziewalibyście się, że można coś takiego znaleźć. Chciałbym, żebyście spokojnie przemyśleli ten film, abyście przeszli do natury w sposób bardzo płynny, abyście pomyśleli, co będzie po nas, jak my odejdziemy z tego, z tego świata, kiedyś to nastąpi. Zostawmy naszym dzieciom, zostawmy naszym y, przyszłym wędkarzom y, coś, czego będziemy się, z czego się będziemy szczycić, bo na razie póki co to się nie mamy z czego szczycić, bo widzimy, w czym stoimy.
Ten materiał generalnie powstaje z tego powodu, że ten problem się nawarstwia. Zauważcie, że dopiero co był pomór, dopiero straciliśmy bardzo dużą ilość ryb,
dwieście dwadzieścia ton z Odry.
a w tym momencie nakłada nam się jeszcze problem kolejny człowieka. Narzekacie wszyscy na P Z W, narzekacie wszyscy na Wody Polskie, oczywiście ja też. Ale weźcie pod uwagę jeszcze siebie, bo takich ludzi, którzy robią to w ten sposób. Ja myślałem, że generalnie mamy tutaj dużą jakąś społeczność etyczną, a tu się okazuje, że jest całkowicie odwrotnie. Zastanówcie się nad tym, zanim to wszystko spieprzymy na tyle głęboko, na tyle mocno, że już nie będzie co zbierać. Ruszmy troszeczkę nasze głowy i czasami ręce, bo łatwo jest przywieźć browar, który jest pełny, to czemu nie łatwo jest zabrać tego pustego opakowania? Żebyśmy się nie musieli wkurzać, każdy z nas. Gdzie pamiętajcie, że przyjeżdżacie z dziećmi. I dziecko idzie sobie w krzaczki i okazuje się, że nagle wychodzi ze szkłem w nodze. Zastanówcie się, po co my to robimy. Po co są akcje takie jak Ekorapala, gdzie zebraliśmy ogrom worków ze śmieciami. Tak samo było ostatnio przy zawodach Robinsona. Powinny to być bardzo fajne zawody. Były to mistrzostwa kobiet i osób niepełnosprawnych, jeśli się nie mylę. Po tych zawodach przez trzy tygodnie leżały wory śmieci, dopóki my, wędkarze, znowu nie interweniowaliśmy. Dlatego interweniujemy teraz do Was. Trzeba coś z tym zrobić.
Zbierzmy po prostu jakieś myśli w sobie, abyśmy naprawdę mogli jeszcze jakkolwiek korzystać z tej wody.
Te śmieci, które tutaj leżą, to nie wiem, komu one są rzucone, czy na pamiątkę, czy flejtuch, brudas, świntuch, antywędkarz, pseudowędkarz, pseudoturysta, syfiarz. Tylko takie inwektywy cisną mi się na usta, gorszych nie mogę, bo jestem przed kamerą i jestem przed wami. Po drugiej stronie, za chwileczkę wam to pokażemy, leżą worki pełne, wypełnione czarne worki śmieciami, a więc butelkami, plastikowymi pudełkami po robakach, puszkami po kukurydzy. Jak sądzicie, kto to przynosi nad wodę? Wydaje mi się, że chyba wędkarze, Grzegorz, tak?
No głównie wędkarze.
A czy wędkarze łowią na robaki?
No tak.
A na kukurydzę?
No oczywiście.
A piją alkohol?
<laughs> Myślę, że to nie, nie trzeba o tym mówić nawet.
O tym nie musimy mówić, jest to logiczne jak to, że świeci słońce, że mamy dzisiejszy dzień.
<laughs>
Natomiast, moi drodzy, żarty żartami, a sprawa jest na tyle poważna, że niestety, ale musimy przejść do tematu in meritum sprawy, więc musimy po prostu zacząć brać te wszystkie sprawy w swoje ręce. To, co Grzegorz powiedział przed chwileczką, narzekamy na P Z W, narzekamy na Wody Polskie, narzekamy sami na siebie, narzekamy po to, żeby narzekać, a może przestajmy narzekać. Może tak.
Generalnie mentalność Polaka jest taka, nie? Żeby cały czas narzekać, ale nic nie zrobić.
No niestety, no to, to, to całe narzekanie właśnie mamy w sobie we krwi. My jako Polacy jesteśmy narodem, który strasznie lubi narzekać, tylko za bardzo nie, nie chce się wziąć za robotę. O ile nie możemy, broń Boże, wszystkich wrzucać do jednego koszyka, bo byśmy skrzywdzili tysiące słusznych wędkarzy, porządnych ludzi, którzy dbają o czystość i tak dalej. O tyle wśród nas są niestety ludzie, którzy psują naszą, nasze dobre imię i to, to jest najgorsze. Pamiętajcie, moi kochani, o jednej rzeczy. Lata temu wstecz Zarząd Główny Polskiego Związku Wędkarskiego wydał dekret, wydał przepisy, które mówiły o tym, że wędkarz ma obowiązek w promieniu swojego stanowiska wędkarskiego utrzymać czystość i ład. I powinien posprzątać.
Tak, ostatnio, ostatnio rozmawiałem o tym z moim kolegą Piotrem, yy, że ma być właśnie takie coś, że ma być sprzątanie i tak dalej yy, wokół, wokół siebie. Tylko pytanie, kto to będzie egzekwował? Kto to sprawdzi?
A może inaczej, Grzegorz, sprawdzanie jest jedną rzeczą, a ustalmy jedną rzecz. Skoro każe nam Polski Związek Wędkarski sprzątać wokół własnego stanowiska wędkarskiego, to czy Polski Związek Wędkarski pomyślał o tym, żeby zapłacić za wywóz śmieci nam, tobie, mnie, kolegom wędkarzom, którzy taszczą, ja taszczę osobiście do mojego samochodu nieraz pełne wory śmieci, niebieskie worki wrzucałem do swoich kontenerów, do swoich koszy na śmieci, czy to firmowych u mnie w firmie, czy to też moich prywatnych. Ale zadaję sobie pytanie, co ma zrobić pan Kowalski, który ma domek jednorodzinny, ma tam jeden kubełek na śmieci i naraz y, znajdzie się w takim obszarze syfu. Ma wstać i tu już nie wędkować, bo jest syf, prawda? Powiem wam jedną rzecz. Błędem, kardynalnym błędem nie do wybaczenia jest błąd Polskiego Związku Wędkarskiego, że przyzwala na przepisy tego rodzaju.
Że mówi się o tym, żeby wieszać worki na drzewach, żeby tam wędkarze wrzucali śmieci. Moi drodzy, czynicie krzywdę naturze, zwierzętom, zającom, kunom, wydrom, bobrom, które się wplątują w plecionki wędkarskie, które się duszą, które giną uduszone w wodzie przez to, że te, czy lisy, które wydrapują z tych worków resztki jedzenia. Nie zostawiajmy tych śmieci nad wodą. Zabierajmy je do domu. Skoro przyniosłeś człowieku pełną butelkę płynu, niekoniecznie alkoholu, bo to nie jest akurat przykładem, ale skoro butelka plastikowa waży dwa litry, dwa kilogramy, przepraszam, ma w sobie dwa litry płynu i po wypiciu waży pięć deko, czy to jest aż takie trudne?
Myślę, że o tej etyce e, można by mówić długo. Pytanie tylko, czy ktokolwiek ruszy swoje sumienie, żeby zacząć w ogóle to robić.
Ja powiem
Ja proponuję, żebyśmy ten film pokazali,
z biegu.
tak, ale w głównym zarządzie.
Tak. Moi drodzy, to jest pomysł Grzegorza, który uważam, że jest bardzo słuszną rzeczą. Obrobimy ten film naprawdę profesjonalnie. Dedykujemy ten film włodarzom naszego Związku Wędkarskiego. Dedykujemy ten film również śmieciarzom wędkarzom, bo tak będziemy ich nazywali. Tych ludzi, którzy zostawiają coś takiego nad wodą, tym ludziom dedykujemy ten film, żeby się troszeczkę otrząsnęli. Ale chciałbym również, żeby prezes Zarządu Głównego P Z W y, usiadł, pani prezes, bardzo nam miło, y, bo w końcu jak kobieta objęła rządy nad Polskim Związkiem Wędkarskim, a kobietą u mnie w firmie przynajmniej y, wymieniłem praktycznie, można powiedzieć, sto procent obsady biurowej męskiej na żeńską i to jest, to jest najlepiej i to funkcjonuje. Tak mam nadzieję, że teraz się w końcu zacznie może jakiś porządek. Może pani prezes w końcu zatrzęsie wszystkimi i ruszy ten temat, abyśmy nie musieli przychodzić nad wodę z workami po śmieci. My przychodzimy wędkować. Ja pomijam sprawę opłat za, za kartę wędkarską, czy one są duże, czy małe, to jakby nie jest tematem kompletnie naszego filmu. To, że, że one są takie, jakie są, to jest odrębną, od, odrębną sprawą kompletnie. Nas interesuje troszeczkę wyższa sprawa, troszkę poważniejsza sprawa, aniżeli opłata za kartę wędkarską. Świadomość ludzka, która jest, która istnieje, chciałbym, żeby, żeby tym kanałem dotrzeć do ludzi, żeby zrozumieli, że skoro przyniosłem te trzy pudełka z robakami nad wodę i one opróżnione zostały, to żebym je zabrał i wyrzucił w domu do kosza na śmieci, nie nad wodą.
Moi drodzy, wiemy już, jak to wygląda, a mieliśmy przed dosłownie chwileczką okazję skontrolować pana, który na tą chwilę miał ryby w siatce.
Miał ich pięć płoci, dwie duże, ładne płocie, trzy mniejsze. Natomiast nie wiedział o tym, przy, przy, przyznajmy, że może nie wiedział, może nie chciał wiedzieć, że nie wolno na tą chwilę ryb z Odry zabierać.
Powiem, powiem w ten sposób, że są ludzie oczywiście, którzy nie mają dostępu do internetu. To był starszy pan, który mógł nie wiedzieć. Przyjmujemy, że na dziewięćdziesiąt parę procent mógł nie wiedzieć. I tak przyjmijmy się, trzymajmy się tej tezy. Natomiast pamiętajcie, kochani, że na sto procent wędkarzy dziewięćdziesiąt osiem procent wie o tym, że tych ryb się nie zabiera, przynajmniej teraz z Odry do końca tego roku, z uwagi na to, żeby chronić tą rybę, gdyż ni-, niestety pozbyliśmy się ponad dwieście ton, z jakiego powodu to sami dokładnie wiemy. Natomiast mam nadzieję, że ten film Wam pokazał ten ogrom problemu, jaki jest nad rzeką Odrą, nie tylko nad rzeką Odrą, ale w ogóle nad wszystkimi naszymi wodami. Widzieliście, czego dopuszczają się wędkarze. My, wędkarze, nazywajmy to po imieniu. To nie, że Grzegorz czy ja, tylko my wszyscy wędkarze dokładamy swoje palce do tego, do tej kupy śmieci, którą pokazaliśmy Wam przez cały czas trwania tego programu.
Oczywiście, bo nie ma kogoś, kto nie rzucił papieru, nie rzucił puszki i tak dalej. Kto tego nie zrobił nigdy, no to po prostu ściemnia, nie ma co gadać.
Niech rzuci kamieniem po raz pierwszy, tak?
Tak.
Albo niech pierwszy rzuci tym kamieniem. To jest najgorsze, że niestety nie szanujemy nas, nawzajem siebie, nie szanujemy przyrody, tego, co nam ta przyroda dała, a to jest najbardziej bolesne i tragiczne. Dlatego myślę, że trafimy do świadomości tych wszystkich, którzy oglądają ten program, aby zauważyli, że ten problem dotyczy nie tylko nas, ale dotyczy również i Was.
Panie Ryszardzie, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję. Dzięki serdeczne, zapraszam. Życzę wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że będziemy mieli czyste wody i czyste brzegi. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, a my jedziemy na kawę.
Jedziemy.